Dzień dobry widzowie, teraz będą klikajcie nasze słupki i teraz możemy, patrzcie, tam na dole mamy przycisk kanał YouTube. Dobra.
I lajka czy zostawiacie, czyli lajki, kciuki w górę.
No to teraz zaśpiewamy.
Jak zostanie 3000 le- łapek w górę, to nagramy film z gotowania. To nie?
No, ale nie wiem, czy się uda, ale, zobaczymy.
Ale, musi być 3000.
No, trzy.
Czyli
No to teraz będziemy wam śpiewać kurki 3.
No, śpiewaj.
Były sobie trzy i gęsiego sobie szły.
kurki
Były sobie kurki trzy i gęsiego sobie szły. Jedna w drugą, a się wą, jedna w drugą, a się wą. Były sobie
Kurki trzy
i gęsiego sobie szły.
Siema.
Jesteśmy znów.
Hej, może dzisiaj nagramy jakiś filmik fajny.
Ale my już dawno gramy filmik, już pierwszy.
A może teraz drugi będzie, były, s- był Titanic, teraz zagra, zagramy Titanica.
Nie, bo ty, w Titanicu nie można ś- nic śpiewać. Śpiewasz coś w Titanicu?
Nie.
A co umiesz śpiewać jeszcze?
Żabki, żabki. Czy nie?
Nie.
Albo o tej dziewczynie swojej. Dobra?
No i no muszę tekst mieć.
Teraz
Poczekajcie.
O, już.
Mates.
Och, narzeczona, narzeczona, narzeczona.
Pokaż się na kamerę.
Jak ja cię kocham, nie mam ochoty cię lubić, tylko kocham. Jaka ty jesteś piękna, jak nikt inny. Jak... Jak nie mogę się doczekać, jak będzie nasz ślub. Kiedyś będę miał z tobą dzieci, a jak na razie jesteśmy dziećmi, a jak na razie jesteśmy dziećmi, a jak na razie jesteśmy dziećmi.
Pa, pa.